Film o tym samochodzie nie musiałby powstawać, no bo po co tyle mówić o sześciuset osiemdziesięciu koniach mechanicznych generowanych przez dwa silniki, o ponad tysiącu niutonometrów momentu obrotowego. Po co? Lepiej samemu sprawdzić Mercedesa A M G C sześćdziesiąt trzy S E Performance, który zaskakuje. Wygląda jak zwykłe cywilne auto, którym wyjedziemy na drogę i tak w gruncie rzeczy jest. Z drugiej strony imponuje niezwykłym prowadzeniem, świetnie zestawioną skrzynią biegów i układem kierowniczym i bardzo płynną relacją między silnikiem spalinowym a elektrycznym. Można powiedzieć, że wbrew pozorom udowadnia, że motoryzacja zmierza w dobrą stronę. W taką, w którą zmierza też Formuła jeden, czyli rozwiązania hybrydowe, które są obecne i tutaj. Ponieważ ten samochód powstał nie tylko w Affalterbach, nie tylko w stajni A M G, nie tylko w fabryce A M G, ale także przy współpracy z zespołem Formuły jeden Mercedesa. C sześćdziesiąt trzy S E Performance to jakby dwa auta w jednym. Mamy tutaj standardową klasę C, która doskonale nadaje się na trasę i do jazdy po mieście, jest bardzo zwrotna, świetnie składa się i w zakrętach, i przy parkowaniu, a równocześnie te wszystkie cechy zostają zachowane, kiedy przełączamy samochód w tryb Sport, Sport Plus czy Race, ponieważ rozstaw osi jest tutaj troszeczkę większy, podobnie jak rozstaw kół, wszystko jest przygotowane pod bardziej sportową jazdę, ale nie zmienia to faktu, że auto wciąż jest świetne, jeśli chodzi o taką użytkowość. Jednak kiedy zmienimy scenerię na nieco bardziej sportową, na pewno nas nie zawiedzie, wbrew powszechnej opinii, że mamy tutaj jakiś okrojony silnik. Oczywiście nie jest on szalenie brutalną trzylitrową jednostką V sześć czy V osiem, ale jest doskonale skalibrowanym dwulitrowym silnikiem benzynowym połączonym ze świetną jednostką elektryczną. Nie mówimy długo o tym samochodzie, ponieważ, tak jak widzicie, jest dostępny do jazd testowych, więc te wszystkie osiągi, wszystkie parametry możecie sprawdzić, przyjeżdżając do naszych salonów Mercedes-Benz Sobiesław Zasada Automotive. Nie czekajcie!